Onorevole Ujazdowski.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu, koleżanki i koledzy. Mogę tylko bardzo gorąco wesprzeć apele o tempo działania. My żyjemy w czasach, w których jeśli Europa przegrywa konkurencję z, ze Stanami Zjednoczonymi, z Azją, to dlatego, że działa wolniej. Wolniej niż inni. Rzeczywiście nie możemy czekać do dwa tysiące szesnastego roku na plan i program działań Komisji. W tym wypadku zbiegają się dwie dobre tendencje. Nowy biznes internetowy, małe przedsiębiorstwa, kreatywność gospodarcza, czyli coś, co trzeba w Europie szczególnie wspierać. Z drugiej strony dobro kultury. Książka jest dobrem kultury, czasopismo specjalistyczne to też dobro kultury, które wymaga preferencyjnego traktowania. Więc domagam się nie tylko uproszczenia procedur, ale także zdecydowanego zmniejszenia podatków. Komisja Europejska powinna zachęcić państwa członkowskie poprzez swoje decyzje do zmniejszenia obciążeń podatkowych w tej bardzo kreatywnej i ważnej branży. Dziękuję bardzo.
Onorevole Charanzová.
Thank you, Chair. One of the key priorities of the European Commission is the digital single market strategy. The V A T on e-books, I think, is an excellent example where we can show that we are committed.